Podleciałeś do typa na noclipie.
Nie znam cheatków.
Pół godziny temu też, godzinę temu w sumie też zostałeś bana. Jak kurwa wbijasz na spooferze, no to wiesz.
Ta?
O nie.
To za 5 minut się widzimy.
Ta no, widzimy się, siema, byku.
Dobra, elo.
Komuś znowu sypie tynk i ściera się o blat. Wokół tylko dobry styl, coś jak moda na jej brak. Żeby zrobić to jak my, musieliby zabić nas. Wasze historie są git, ale kurwa nie real. 972 na mapie, bracie, spływa kwit. W kurwę dumy poręczyłem, za to nie chcę nic. Zachód Polski forsuje lepsze dziś, bo nie ma starej bidy.
Sobie siemano.
Spłodziłem nowy dobrobyt. Póki walka to wciąż kapie ambicja. Z ziemi polskiej do wariatów na wyspach gram. Gonię to w pakach, więc zakładu długa lista. Gonię to w pakach, więc nie jeden chce skorzystać, ham. Nowe barsy, nowe lobby, ale w koło stare nawyki. Moje klatki, moje bloki, to nie content friendly family. Ej. Leje się to strumieniami w asfalt. Podjeżdżam po sosa, to nie McDrive. DG, wir sind immer noch Und deiner Girl mit meinem Jungs muss immer da sein. Młody pastor Kali. Nie widzę łez, kiedy wita popa. Chudy ham na fali, to płynie we mnie jak 9-7 Wrocław. 2.20 płonie blok, znowu coś. Mówią o tym w TV, mówią w radio. Idę jak Iga na kort, nigdy się tak nie odkułem jak rok temu, w jeden rok. W tarapatach parę chwil.